Ja na swój pierwszy reportaż ślubny poszedłem już z dwoma aparatami fotograficznymi. I to polecam też Wam jako początkującym fotografom ślubnym.
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
W tamtym czasie na stanie, że tak powiem, miałem jeden aparat fotograficzny, drugi po prostu na to jedno zlecenie wypożyczyłem. Ot cała historia. O kartach pamięci będzie dosyć krótko, szybko, zwięźlej na temat. Warto zadbać o to, by mieć sensowne karty pamięci, to znaczy takie, które pozwolą nam nie zmieniać ich w trakcie wesela. Są też szkoły takie, które mówią o tym, że warto wymieniać karty na weselu, czyli robić na kilkanaście różnych kart i często je zmieniać. Moim zdaniem lepiej zainwestować w dobre, sprawdzone karty pamięci, no i przede wszystkim w aparat, który ma dwa sloty na karty pamięci. Im mniej zmian kart pamięci, tym mniejsza szansa, że gdzieś ją uszkodzimy, że gdzieś ta karta nam się zgubi. Dlatego ja mam dwie karty do każdego aparatu, czyli łącznie 4 karty po 128 GB. Ile mogą kosztować karty pamięci? No, wziąłem trzy przykładowe marki, czyli Lexar, profesjonalną serię Lexara za 235 zł, jedna karta 128. Jeżeli chodzi o karty, które ja posiadam, to jest Angel Beard. Jedna taka karta to jest koszt 290 zł. Trochę szybsze takie wersje, ale nie najwyższej klasy SanDiski, to jest około 110 zł. Warto też wziąć pod uwagę to, że można czasem taniej znaleźć niektóre karty, ale trzeba uważać na podróbki, zwłaszcza w przypadku SanDisków, bo to chyba najpopularniejsza obecnie marka, jeżeli chodzi o karty. Dlaczego używam akurat kart Angel Beard? Z prostego powodu, jest to marka, którą dostałem kiedyś na testy, sprawdziłem, no i się po prostu sprawdziła. Te karty są przede wszystkim pancerne. Ja po już dłuższym okresie użytkowania nie widzę żadnych luzów w tych kartach, co spotykało mnie na przykład w przypadku SanDiska. Dlatego osobiście rekomenduję karty Angel Beard, ale jeżeli wybierzecie inne, to też pewnie dadzą radę. Tak jak mówię, kupujcie przede wszystkim ze sprawdzonego źródła, by były to oryginalne karty pamięci. Z takich ogólnych rad na temat zgrywania i archiwizacji materiału to nie polecam nic dłubać przy zdjęciach, żadnych zdjęć kasować jakoś w trakcie wesela. Róbcie zdjęcia i tyle. Kasowaniem, usuwaniem, przeglądaniem zajmijcie się potem na spokojnie na komputerze. Po powrocie do domu sugeruję jak najszybciej zgrać materiał na dyski zewnętrzne i na jakąś chmurę, najlepiej jakiegoś Dropboxa czy Google Drive. To spowoduje, że będziecie mieli szybko gdzieś tam kopie zabezpieczające w różnych miejscach, no i zmniejszy ryzyko jakiejkolwiek utraty materiału. Ja staram się też tak to ogarniać, by po zleceniu, gdy mam 4 karty w aparacie, to dwie z nich sobie chowam i na kolejne zlecenie używam tylko tych dwóch, a w zapasie mam gdzieś też jeszcze inne dodatkowe karty. No ale to już droższa wersja. Na początku wystarczy Wam tyle kart, ile wejdzie do aparatu, plus ewentualnie jakaś jedna zabezpieczająca Was, gdyby coś się z kartą na przykład w dniu ślubu stało.
Jeśli chodzi o obiektywy, to co na start wybrać? Od razu mówię, bo pokażę Wam zaraz porównanie obiektywów od danych producentów. I wiem, że to nie są wszyscy producenci i wiem, że są jeszcze takie obiektywy jak Tamrony czy Sigmy, które też są bardzo dobre. Przede wszystkim chyba Sigmy.
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Zarobiony jestem.
Ale chciałem to dosyć uprościć i pokazać Wam różnicę na systemowych szkłach dla trzech producentów, takich wiodących w tej chwili, czyli Canon, Nikon, Sony. Ja nie ukrywam nigdy tego, że sam korzystam z Canona, ale też nie jestem jakimś totalnym fanboyem. Znam ludzi, którzy korzystają z Sony i są mega zadowoleni, z Nikona też jakichś znam.
Chuj z nimi.
Nie no, to oczywiście żartuję. Myślę, że każdy obecnie bezlusterkowiec, który ma tam jakieś określone funkcje, będzie się dobrze sprawdzał tak naprawdę. Jak to wygląda u producentów? Jeżeli chodzi o 35, to Canon oferuje taki podstawowy model 1.8 światło za 2150 zł, Nikon o tej samej jasności 3200 i Sony 2500. Ja mam tego Canona, jestem z niego bardzo zadowolony, więc tutaj akurat wypada to na korzyść Canona. Jeśli chodzi o obiektywy 50 mm, to Canon 860 zł, Nikon 2250 zł i Sony 750 zł. Innych obiektywów nie brałem pod uwagę, mimo że można by na przykład jeszcze wziąć jakąś 85. Dlaczego innych obiektywów nie wziąłem pod uwagę? Bo ja rekomenduję 35 i 50. Dwa idealne szkła do nauki reportażu. Mówię tu o stricte takim reporterskim podejściu. Pod sesję ta 85 się może przydać, ale uważam, że na start, by przełamać lody, podchodzić bliżej ludzi, 35 i 50 będzie świetne. To jest moja rekomendacja. Ja tylko z takich obiektywów obecnie korzystam, więc to też rekomenduję. Oczywiście znajdą się tacy, którzy będą twierdzić inaczej i nic złego w tym nie ma. Może mają trochę inne podejście do fotografii. Ja z mojej strony, tak jak mówię, 35 i 50. Jeżeli chodzi o te dwa obiektywy, to 35, dokładnie tą zrecenzowałem w innym filmie, więc będziecie mogli zobaczyć ten film. Wyświetli się Wam gdzieś tutaj karta. Jeżeli chodzi o 50, to te 1.8 nie mam, mam 50 1.2, która jest prześwietnym obiektywem i recenzję tego obiektywu znajdziecie też gdzieś tutaj. No to dobra, teraz creme de la creme, czyli aparaty. Zwróciliście pewnie uwagę, że w obiektywach wygrywał Canon. Jeżeli chodzi o stosunek ceny, bo tak jak mówię, jeszcze dochodzą tam później Sigmy, czy na przykład takie wyższe modele obiektywów, gdzie w Canonie na przykład może być drożej, a nie mamy Sigmy do Canona, więc może się będzie opłacało wziąć inny system. Jeśli chodzi o aparaty, no to wziąłem pełnoklatkowe modele pod uwagę i Canon tutaj wypada też najlepiej, bo jest najtańszy, ale trzeba zaznaczyć bardzo, bardzo, bardzo ważną rzecz. Jeżeli chodzi o Nikona i Sony, to te dwa modele, które tutaj widzicie, posiadają już dwa sloty na karty pamięci. Także to jest duża, duża zaleta tych aparatów w przypadku fotografii ślubnej.
Canon tego nie ma. Ale wiele zależy od waszego budżetu, także może dobrym pomysłem na start będzie wziąć tego podstawowego Canona na przykład i na pierwsze wesele, tak jak ja, wypożyczyć sobie po prostu drugi aparat. Wyjdzie trochę taniej, nie wiecie, jak się potoczy wasza przygoda z fotografią ślubną, dlatego może to jest jakaś opcja. Jeżeli jednak jesteście pewni, że wejdziecie na dłużej i chcecie wyższy model, to Canon też oferuje wyższe modele z dwoma slotami na karty pamięci, albo możecie wybrać jakiegoś Nikona albo Sony, po prostu. Nie będę się tu rozczulał nad innymi różnicami tych aparatów. Nie moją domeną jest porównywanie specyfikacji technicznej. Kompletnie się tym nie przejmuję, nie rozkminiam jakby każdego modelu bardzo dokładnie. Każdy producent ma jakieś tam swoje zalety. Jak już wspomniałem na początku, ja korzystam z Canona i jestem z niego mega zadowolony. Ale to nie znaczy, że jak wy zaczniecie korzystać z Sony, to coś będzie nie tak. Pewnie też będziecie zadowoleni. Warto jednak jakoś tam przemyśleć tą decyzję, przeliczyć sobie pewne koszta, jakby możliwości, rozwój danego systemu. Zapewniam Was, że jakikolwiek aparat nowoczesny wybierzecie, który powstał w ostatnich 2 czy tam 3 latach nawet, to najprawdopodobniej on Wam w 100% wystarczy. Autofokus najczęściej w tych aparatach jest bardzo dobry i na dzisiejsze standardy będzie jak najbardziej ok. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego, jak pracować na reportażu ślubnym, chcecie się doedukować, no to w linku w opisie znajdziecie przekierowanie po prostu do moich kursów, konsultacji czy warsztatów. Jeżeli jesteście zainteresowani, to śmiało korzystajcie. Są też dodatkowe rzeczy, takie jak lampy i wszelkie inne akcesoria. Na pierwsze zlecenie raczej bym nie inwestował w komplet 4 czy 5 lamp, by błyskać na parkiecie. Raczej bym korzystał z lampy na body po prostu. Musicie pamiętać, że to też jest biznes i trzeba jakby to przeliczyć. Pierwszy ślub i tak pewnie nie będzie najlepszym, jaki zrobicie i nie musicie mieć na nim od razu masy, tony sprzętu. Warto po prostu się sprawdzić. Jeżeli chodzi o takie podstawowe akcesoria, to lampa to będzie gdzieś tam koszt 400 zł, plecak około 500 zł i szelki na przykład 600 zł. Także to może być jakiś też dodatkowy koszt, który warto policzyć, ile potrzeba kasy, by wystartować gdzieś tam w fotografii ślubnej. Oczywiście trzeba też zasilać te aparaty, trzeba to wszystko jakby podsumować potem i do tego przejdziemy zaraz. I jeżeli chodzi o lampy, to zrobiłem też filmy o lampach, jak błyskać z lampą na body, z lampami rozstawionymi. Tu za chwilkę pojawią Wam się odnośniki, więc warto tam zajrzeć, bo jest tam spora dawka wiedzy właśnie w temacie błyskania na weselu. Czy to z lampą na body, tak jak wspomniałem, czy to z rozstawionymi lampami. Was póki co bardziej powinno interesować błyskanie z lampą na body. Będzie to tańsze, a efekty też mogą być bardzo dobre.
No dobra, to ile to wszystko będzie kosztowało? Jaki powinniśmy mieć budżet na pierwsze wesele, by w ogóle wystartować?
Więcej niż 19, że nie będzie.
Czyli nie będzie więcej niż 19, czyli będzie od, czyli tak, może być i 15.
Podsumowując, cennik mniej więcej może wyglądać tak, mniej więcej. Obiektyw 35 mm 2300 zł, 50 800, aparat około 4000, dwie karty pamięci 300 zł, trzy dodatkowe akumulatory 400, lampa błyskowa 400, zasilanie do lampy plus ładowarka 200, plecak 500, szelki 600, wynajem aparatu jako drugie body na jeden dzień około 150 zł. To łącznie daje nam inwestycję rzędu 8 do 10 tysięcy złotych. Także to jest kwota, jaką gdzieś tam trzeba mieć, by, myślę, wystartować na weselach. Czy to dużo?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Ciężko mi oceniać. Czy mało? No na pewno nie mało. Generalnie o cenach fotografii ślubnej, ile może zarobić fotograf ślubny, też już opowiadałem. Jeżeli chcecie, no to zajrzyjcie, tutaj jest link do tegoż filmu, czyli o tym, jakie wiążą się później koszta z tym związane, ile można zarabiać na fotografii, jakie są średnie stawki. Przebadałem troszeczkę rynek i stworzyłem właśnie dla Was taki film. Jeśli doceniasz to, co robię i chcesz otrzymywać więcej wartościowych treści, możesz wspomóc mój kanał, zostawiając subskrypcję lub klikając przycisk wesprzyj na dole. Już jutro będzie kolejny film z serii Akademia Początkującego Fotografa Ślubnego, więc zapraszam Was na tę playlistę. Tam w zasadzie w kilka dni znajdzie się komplet filmów, które postanowiłem przygotować dla początkujących fotografów ślubnych.